Hej, hej, mam ją Iwona i zapraszam Was dziś na nowy film, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, jak tak to dajcie łapkę do góry, zostańcie ze mną dłużej, będziecie w moim życiu. No i cóż, lecimy z tymi dniami. W ogóle chciałabym sobie kopię tutaj postawić, ale chyba mi to dzisiaj nie wyjdzie zbytnio. O, wyszło. Dobra, super. A jeżeli chodzi o te moje najbliższe tak naprawdę 3 dni, bo jest dzisiaj środa, czwartek, piątek, bo jest po świętach, to tak, ja sobie codziennie przygotowuję takie listy zadań, które mam zrobić i właśnie na dzisiaj przygotowałam sobie jedną z nich i mam tutaj 2, 4, 7 rzeczy, które chcę zrobić i ogólnie wczoraj miałam do zrobienia 5 rzeczy i właśnie jednej mi się nie udało zrobić, ale właśnie dzięki temu sobie tak kontroluję, co mi się udaje zrobić, a co nie. Czasem właśnie w takim notatniku sobie zapisuję, czasem w moim kalendarzu, ale teraz właśnie mam etap na taki notatnik, a potem pewnie za miesiąc się przerzucę znowu na kalendarz, więc właśnie tutaj teraz rano chcę zrobić 2 rzeczy z tych wszystkich 7, które mam. No i oczywiście tutaj jeszcze dochodzą mi zajęcia, jakieś tam spotkania, ale to tu nie przychodzę, nie zapisuję, bo to po prostu takie rzeczy bieżące, a w moim kalendarzu tym internetowym na Google zapisuję takie rzeczy, które po prostu są dłuższe i stałe, a tutaj krótsze. I w ogóle zabierałam się za śniadanie, patrzcie, dzisiaj mam takie pyszne śniadanie, zrobiłam sobie wczoraj słoiczek owsianki na wieczór, czyli posłałam tutaj jogurt, mam płatki owsiane, banan i dałam trochę jeszcze orzechów na górę, więc będę jeść. I chwila przerwy, czekam teraz na kolejne zajęcia, na ćwiczenia, teraz z seminarium, znaczy takie preseminarium bardziej i będziemy oddawać naszą część teoretyczną, więc jestem ciekawa, jak tam nam poszło. I tak, mam w telefonie wszystkie rzeczy. To jestem ja. A za mną już jedne ćwiczenia, jeden wykład, więc coraz bliżej końca dnia, chociaż dzisiaj zanim wrócę do pokoju, to będzie 21, a jest dopiero 13. Nie pozdrawiam dzisiejszego dnia. Będzie ciężko. No cóż, ale życie, a jutro na praktykę.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't
Ja wróciłam właśnie z zajęć i się bardzo cieszę, bo dzisiaj prowadzący nas puścił trochę wcześniej i dzięki temu przed spotkaniem, a właśnie zajęciami jestem w stanie coś zjeść, bo jestem bardzo, to bardzo głodna, więc właśnie gotuję sobie makaron i mam z wczoraj mój sos, który robiłam, taki warzywny, więc się cieszę, bo naprawdę już po prostu nawet nie czuję, że jestem głodna, bo jestem tak głodna. No i dzisiejsze zajęcia były fajne, przyjemne, szybko minęły, więc jestem w pozytywnym szoku. No a teraz dzięki temu, że mam chwilę czasu, to właśnie sobie zjem i za chwilę <laughs> będę czytała psychopatologię. I potem lecę na spotkanie z samorządu, jedno, które dzisiaj mam o 18, więc i do 20.
Ale jeszcze z koleżanką jedną rzecz, potem będziemy robić, więc tak mniej więcej do 21 nie będzie mi w pokoju, dlatego teraz ta chwila tutaj to jest zbawienna. No i tyle. Muszę tu trochę posprzątać, ogarnąć, bo mam dość porządny syfek tutaj. Ale to wam nawet chyba nie będę pokazywała, bo nie ma w ogóle sensu, nie mam na to siły, więc uwierzcie mi, jest duży bałagan, jest. Jest północ i ja idę spać. W ogóle za chwilę muszę wstać. Wstałam, udało mi się wstać, więc się bardzo cieszę. Co prawda chwilę później niż miałam w planie, ale już lecę na praktyki. Zaczynam za 30 minut, więc mam nadzieję, że zdążę. Oczywiście, że zdążę. Ale po prostu, no, lecę na autobus.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly for
Ja jestem już po zajęciach, chciałabym. <laughs> Jestem już po praktykach dzisiaj i właśnie zmierzam na zajęcia. Mam zajęcia o godzinie 11:30, więc za pół godziny. No i czekam na jakiś autobus, żeby tam dotrzeć. Dzisiejsze praktyki w sumie minęły szybko, fajnie. Kolejne właśnie 4 godziny za mną, bo dzisiaj byłam na pół dnia, więc coraz mniej do końca. Z każdym dniem coraz więcej mam wyrobionych godzin. Jeszcze tylko trochę, do 200 godzin. Jeszcze nawet połowy nie mam, ale to niedługo będzie. Mam taką, no, taka nadzieja jest i tak będzie. Mam właśnie przerwę, okienko, bo miałam zajęcie do 15:45 i mam za chwilę wykłady o 18:20, czyli tak naprawdę za godzinę. Właśnie skończyłam jeść przepyszny obiad. Była krótka przebitka, ale ogólnie to był makaron z pokrojonym i podsmażonym boczkiem. Do tego dałam suszone, zblendowane grzyby, które były zbierane tam u nas w okolicy, więc w ogóle takie fajne z lasu i w ogóle to był mistrz, to było przepyszne. No i do tego śmietanka, żeby to było coś tam trochę mokrego, po prostu nie mogłam tym się najeść, chęcią bym zjadła trochę jeszcze. A teraz sobie ogarniam trochę sprawy samorządowe, trochę też zaczęłam oglądać znowu Downton Abbey, może mi się uda w końcu go obejrzeć, chociaż cały sezon pierwszy. Okej, zaczęłam. 6 minut, nieważne.
Ale zaczęłam, ale w zamian za to skończyłam wczoraj oglądać Squid Game, w końcu pierwszy sezon, bo zaczęłam oglądać go, nie wiem, rok temu, dopiero teraz skończyłam, więc no cóż, jest dobrze. I w sumie powiedziałabym wam o książce, którą czytam, ale jest tam, <laughs> więc nie chce mi się powiem i dlatego powiem później o 24 twarzach miligrama Billy'ego. Dobra książka psychologiczna, ale dla osób, których faktycznie ten temat interesuje, ciekawi, myślę, że będzie dobra. Ja jestem w połowie i właśnie ta pierwsza część, mam wrażenie, że była bardziej wciągająca niż teraz ta druga połowa, która się zaczyna, chociaż może się za chwilę zaskoczę i będzie inaczej. Ogólnie jest to przypadek osobowości wielorakiej i jest pokazane, jak w ogóle dowiedziano się, że właśnie cierpi na osobowość wieloraką. On też zgwałcił 3 kobiety. I właśnie jak to się stało, że do tych gwałtów doszło i tutaj też tam jest moment amnezji, dlaczego miał amnezję, jak te osobowości się zachowywały, jakie są, no i potem też ogólnie leczenie, jak wyglądało i też w ogóle jak wyglądała cała rozprawa, całe bronienie go w sądzie i też jeszcze pierwszy pobyt w szpitalu, potem teraz kolejny pobyt w szpitalu. Jest to książka, no, interesująca, ciekawa bardzo, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że dla osób, które po prostu są tym tematem zainteresowane, czyli tak właśnie psychologię, ogólnie osoby, które są zainteresowane psychiką ludzką, bo po prostu jest to książka, na którą trzeba trochę się skupić bardziej, tak po prostu przysiąść. Wiem, że chyba też jest film, serial. Jak go znajdę, obejrzę, to wam coś trochę o nim powiem, bo chcę przeczytać książkę i właśnie potem o nim poszukać, bo wydaje mi się, że jest, takie mam jakieś wrażenie. Więc ogólnie książka jest dobra, ale tak jak mówię, po prostu no, nie dla każdego. I właśnie mam jeszcze w planie przeczytać też Sybil, to też jest o osobowości wielorakiej, to w ogóle pierwszy przypadek spisany, tak mi się wydaje. Takie mam wrażenie. <laughs> Mam nadzieję, że się nie mylę, ale po prostu muszę tę książkę kupić, bo ona jest w języku angielskim, więc może po prostu przez wakacje sobie ją przerobię. A teraz na razie tam tutaj. I w końcu jestem dalej niż kiedyś tam. A teraz lecę sobie troszkę poczytać psychopatologii, bo mam chwilę czasu, też mam właśnie za chwilę wykład, a mieliśmy trochę poczytać na niego i no cóż, znaczy udało mi się, ale to co było do tamtego wykładu, a na kolejny nie udało mi się, po prostu czytam sobie, robię notatki. Ja to zajmuje o wiele więcej czasu niż samo takie czytanie i po prostu i tyle. Więc dobra, lecę czytać.
Wróciłam przed chwilą do pokoju, jeszcze po wykładzie stwierdziłam, że pójdę na Orliki, bo dzisiaj była Liga Wydziałów kolejny dzień i grał akurat mój wydział właśnie po moich zajęciach, więc znaczy miałam na nim nie zostawać, żeby było śmieszniej, ale poszłam i byli tam moi znajomi i po prostu stwierdziliśmy, że dobra, to zostaniemy na WNS-ie pooglądać i na coś, co w ogóle miałam mniej i zostałam godzinę i się cieszę, bo w ogóle fajnie spędziłam czas, już potrzebowałam dzisiaj takiego właśnie wyluzowania całkowitego i to był właśnie ten moment, gdzie po prostu mogłam się pośmiać, pożartować, pooglądać, właśnie pobyć z moimi znajomymi, którzy tak naprawdę powstali z przypadku właśnie przez to, że jestem przy Lidze Wydziałów i w ogóle super, fajnie, bo cieszę się, że jednak zdecydowałam się pójść, a to przez to, że tylko usłyszałam, jak tam ktoś krzyczał właśnie wydział, który się wydopingował i stwierdziłam, dobra, pójdę zobaczyć, żeby nie było, jak mam czas. No i się cieszę. I teraz wróciłam do pokoju, jest 21:30. Ja jutro nie mam zajęć, tak tam wisi mój ręcznik, on tam odwiecznie wisi i się suszy. Ale mam jutro na spotkanie o godzinie 9 z samorządu. Tak zakładam, że ono jutro potrwa pewnie z 90 minut do 2 godzin nawet, bo jest dość sporo spraw. I potem od 11:30 mam praktyki i mam do 15:30, czyli 4 godzinki praktyk jutro i właśnie jutro jak wrócę, to będę mieć już dzień wolny po południu, więc się cieszę. Ja teraz jedną rzecz poplanować, mam nadzieję, że mi się uda i szukam też sobie jeszcze jakiegoś fajnego albumu, bo chciałabym zrobić sobie album ze zdjęć pierwszy właśnie tutaj z tego roku akademickiego, czyli od października do czerwca, to wszystko, co się po kolei dzieje. I drugi chciałabym też zrobić, miałyśmy w ogóle siostrą zrobić album naszego wyjazdu do Alp z rodzicami, ale nam nie wyszło, więc może teraz to się wezmę, może nie teraz, tylko po prostu zamówię już kilka albumów naraz. No i też chciałabym zrobić sobie album, przyznaję, ze Stanów Zjednoczonych, bo to <laughs> była moja wycieczka, jedna z wycieczek, no do tej pory wycieczka z życia, znaczy nie licząc Erasmusa. Tak to liczę i właśnie chciałabym też sobie zrobić, więc właśnie szukam jakichś fajnych albumów, więc jeżeli macie jakieś, które polecacie, takie po prostu czyste albumy, gdzie mogę wklejać zdjęcia, jakieś tam też napisać sobie rzeczy, to możecie mi podesłać, jak coś tam macie, bo szukam i jakoś tak na razie jest ciężko coś znaleźć, to co bym chciała. W sumie jedno znalazłam na Empiku, ale coś czuję, że to może być za mało stron. No więc szukam dalej, lecę, może coś mi się uda znaleźć. Ja właśnie idę na praktyki na kolejne 4 godziny dzisiaj i właśnie tak staram się, żeby jak mogę. Właśnie dużym plusem jest to, że mogę też na praktyki pójść na 4 godziny, nie na cały dzień, co jest dużym ułatwieniem, bo właśnie czasem mogę tylko rano, tylko po południu na 4, a czasem na cały dzień i dzięki temu też mogę częściej przychodzić na praktyki. Idę, bo za chwilę wchodzę.
Zaczęłam oglądać Babilon, ale jakoś tak ciężko mi szło, jestem w połowie, więc pewnie jutro skończę go oglądać. Chyba się nie będę na temat filmu na razie wypowiadać, bo jakoś tak nie do końca go czuję, może też dlatego jakoś tak niezbyt mi idzie oglądanie, ale on też trwa 3 godziny, oglądałam połowę, więc jutro w sumie większą połowę, bo na jutro mi zostało tak mniej więcej godzina oglądania, więc może mi się uda oglądać, nie jestem pewna. I teraz gram sobie w Simsy. Stwierdziłam, że włączę sobie Simsy, żeby troszkę <laughs> wychillować, odpocząć. I właśnie gram sobie od 2 godzin w nową rodzinkę, bo właśnie stworzyłam sobie nową dziewczynę, nową rodzinę, bo dawno nie grałam w Simsy i stwierdziłam, że chcę kimś nowym pograć. I w sumie próbuję trochę innych rzeczy niż zawsze w Simsach, bo znaczy no mam pracę, ale tam też trochę z ogrodnictwem kombinuję tutaj teraz trochę z łowieniem ryb i tak po prostu różnorodnie. Jestem ciekawa, co z tej <laughs> osoby wyjdzie w Simsach. No, jak na razie to moja rodzina, w ogóle była jakaś aktualizacja, mam też tutaj cały czas jakieś punkty mogę zbierać, nie wiem w ogóle o co chodzi. Znaczy rodzinka, to jest moja kobietka, na razie sobie śpi, za chwilę będzie się budzić, bo będzie szła do pracy, no i ma taki dom dość mały, zresztą jak widać tak naprawdę to nie jest jakiś wow wielkie, ale tutaj sobie troszkę rozwijam ogród i w ogóle ta ślizgawka jest super, bo nie chcę, żeby oglądała telewizję, bo ogólnie ja nie oglądam telewizji, więc stwierdziłam, że ona też nie będzie oglądać. A i właśnie dzięki tej ślizgawce to sobie zawsze robi tą tutaj zabawę, że po prostu ściąga. No i też tutaj kosz, żeby trochę pograła i tak właśnie trochę kombinuje trochę inaczej. Jestem ciekawa, co z niej będzie. No i tak mi się dobrze jak na razie ją gra, no ale to dopiero początek, bo dopiero co kilka dni minęło, jeżeli chodzi o jej życie. Ja też powoli idę spać, bo jestem już zmęczona, więc jeszcze pogram sobie kilka minut w Simsy i po prostu położę się do łóżka, bo chce mi się spać. W ogóle, że byłam bardzo zmęczona o 20, ale nie chciałam iść tak wcześnie spać, więc stwierdziłam, że trochę jeszcze się przeciągnę, <laughs> że tak powiem, czasowo. Ale dobra, jeżeli ten vlog z tych 3 dni Wam się podobał, no to wiecie, łapka do góry, zostańcie na dłużej w moim świecie, w moim życiu. Ja idę grać i za chwilę spać. Pa!